Karty graficzne, które aktualnie wyceniane są na portalach aukcyjnych odpowiednio trzysta pięćdziesiąt oraz czterysta pięćdziesiąt złotych. Witajcie w kolejnym odcinku serii Tanie Granie, serii, w której sprawdzamy, czy naprawdę trzeba wydać fortunę, by pograć komfortowo w najpopularniejsze tytuły. GeForce G T X dziesięć siedemdziesiąt oraz flagowy mocniejszy dziesięć osiemdziesiąt w chwili debiutu zdetronizowały konkurencję. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku świat kart graficznych kręci się wokół ray tracingu, D L S S cztery i układów, które w swoich bebechach mają więcej A I niż niejedna Tesla. Dziś kontynuujemy serię Tanie Granie i sprawdzimy, jak już te nieco wysłużone układy z rodziny Pascal poradzą sobie w najnowszych tytułach. Rozdzielczość Full H D, ustawienia niskie, to nawet ponad dwieście klatek Fortnite na G T X dziesięć osiemdziesiąt. Spider-Man Miles Morales w rozdzielczości Full H D na ustawieniach średnich z włączonym F S R to odpowiednio siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt klatek. Pełny materiał już na kanale, wpadajcie na YouTube, pozdrawiam, MANI TECH.